Dzień dobry, kochani. Dzisiaj nagranie do wpisu bicie głową w mur. Używamy różnych narzędzi w różnych sytuacjach, wedle potrzeb. Bierzemy na przykład młotek, gdy potrzebujemy coś przybić, nóż, kiedy coś pokroić potrzeba, szczotkę, gdy przyjdzie nam włosy uczesać. Następnie po wykonaniu zadania narzędzie odkładamy. Nie piszemy specjalnych pieśni pochwalnych na jego temat, żaden sonet nie powstaje po użyciu narzędzia. Bierzemy, używamy, odkładamy. Po prostu taka procedura. Możemy oczywiście udowadniać, że znajdziemy inne rozwiązanie na przybicie gwoździa, pokrojenie chleba czy uczesanie włosów, że oto zmienimy świat naszą propozycją. Tylko po co? Ktoś już podał propozycję optymalnego rozwiązania. Spędził wiele bezsennych nocy, został wyśmiany wielokrotnie, pukał do wielu drzwi. Przeszedł ścieżkę przed nami, przetarł nam szlak. Więc korzystaj z tego, co już masz podane. Swoją propozycję wymyślenia nowych rozwiązań skróć do minimum. Oszczędź sam sobie fraszek, wierszy, opowiadań, bo i tak finalnie sięgniesz po młotek, nóż i szczotkę do czesania włosów. Nie odzyskasz już czasu, ale możesz wyciągnąć wnioski i tym razem go sobie oszczędzić. Możesz od razu użyć właściwej technologii. Co ci zależy? Najwyżej zadziała. Dzięki wielkie za dzisiaj i do następnego razu. Buziaki, papa.